Gdyby widzowie Weszło byli kibolami, a nam nie wyszedłby jakiś program.
Co wy odpieracie? Jebane wkłady do studia! Jeszcze raz! Jeszcze raz zobaczymy was na mieście! To macie przyjebane! Jesteście rozpierdoleni! Weszło to my, a nie wy! Ło!
Dzisiaj porozmawiamy sobie o sposobach motywacyjnych, jakie kibole mają do zaproponowania piłkarzom swoich klubów.
Przeżywaj mecz bez ograniczeń, bo z kartą ZEN masz dwa dodatkowe lata gwarancji na elektronikę, bez dopłat.
Partnerem programu jest Zonda Krypto, renomowana giełda kryptowalut, sponsor polskich klubów. Z kodem WESZLO dostajesz dziesięć dolarów w krypto na start.
Połajanka pod płotem. Któż nie czułby, że może góry przenosić, gdyby usłyszał od kibiców, że za rogiem czyha wpierdziel. Coś takiego mniej więcej usłyszeli ostatnio zawodnicy Pogoni Szczecin.
Kamil, powiem ci, chciałbym, żeby, żebyś to w szatni słowo w słowo im przetłumaczył. Jeszcze raz dowiemy się, że któryś z was był na baletach i obracał nasze dziewczyny, to wjeżdżamy na trening i was wszystkich rozpierdamy. Nieważne, czy biały, czy czarny, czy obrońca, czy napastnik, jesteście jedną drużyną i wszyscy dostajecie w pierdol. Ode mnie tyle.
Aż szkoda, że dla Pogoni skończyła się już runda, bo po takiej dawce motywacji z pewnością wygrałaby kolejny mecz i to dziesięć zero. Piłkarze, czy też piłkarzyki będą wreszcie walczyć, pracować, trenować, a nie zajmować się głupotami. O Jezu, jakie to jest żenujące. Pod płaszczykiem miłości do klubu i nawet pod płaszczykiem dobrych intencji, bo wiecie, kibice robią to niby w dobrej wierze, że oni chcą pomóc klubowi, że miarka się przebrała, ktoś musi walnąć pięścią w stół, trzeba wreszcie zareagować. Pod tym wszystkim kryją się zwykłe groźby karalne pod adresem piłkarzy. Kibole mówią wprost, jak coś tam, coś tam się wydarzy, to my was rozpieramy. Nieważne czy biały, czy czarny, czy obrońca, czy napastnik, jesteście jedną drużyną i wszyscy dostajecie w pierdol. Każdemu porówno, jak za czasów komuny. No, chociaż myślę, że akurat takiego nawiązania kibice by nie chcieli. Moim zdaniem największy problem takich sytuacji polega na tym, że kibole naprawdę sądzą, że oni taką postawą coś zmienią, że pozytywnie wpłyną na zespół, że jak go opierdzielą, zrugają, zbesztają, to ten będzie grał lepiej. Bo nic tak nie przyczynia się do pozytywnej motywacji, jak właśnie opierdziel. I to jest coś, czego kompletnie nie potrafię zrozumieć. W jaki sposób w tych kibolskich głowach rodzi się myśl, że tego typu postępowanie w jakikolwiek sposób komuś pomoże.
Oni będą w ogóle y,
Trzeci kibole są na tyle megalomańscy, że oni naprawdę myślą sobie, że piłkarze rozjadą się na przerwę świąteczną i jedząc karpia czy pierogi będą myśleli sobie, kurczę, no, ci nasi kibice, oni są tak oddani, tak pięknie krzyczą, tak jeżdżą za nami na każdy mecz wyjazdowy, a my gramy takie G. No, nam się naprawdę musi zacząć chcieć, bo my się obijamy. Nie możemy hańbić tego klubu. No to oczywiste, że tak nie będzie, bo piłkarze w takiej sytuacji nie czują mobilizacji, a zwykłe zażenowanie. Każdy byłby zażenowany, niezależnie od tego, co robi w życiu, gdyby znalazł się w tego typu sytuacji. Gdyby przyszedł jakiś kark, czy grupa karków i mówiła mu, że tego i tego masz nie robić, bo inaczej dostaniesz w pierdol. Więcej, jak twój kolega będzie robił to i to, to ty też dostaniesz w pierdol, bo w pierdol należy się każdemu porówno. To, że piłkarzom się nie chce, to jeden z największych populizmów, jaki można wypowiedzieć w polskiej piłce. Prawda jest taka, że znacznie, znacznie częściej piłkarze są przemotywowani, nadambitni, nie radzą sobie z e, własnymi oczekiwaniami, nie radzą sobie z presją, jaka jest wywierana zewsząd, czy to w mediach społecznościowych, czy na trybunach, czy ze strony prezesa, czy ze strony, nie wiem, rodziny, partnerki, samych siebie. Przemotywowanie to jest dzisiaj znacznie większy problem niż lenistwo. Oczywiście zdarzają się piłkarze, którzy mają na wszystko wywalone, ale to nie jest tak, że wywalone to cudowna recepta na wszystko. Znacznie częściej jest tak, że ludzie bardzo chcą, nie wychodzi im i nie potrafią poradzić sobie z frustracją wynikającą z tego, że im nie wychodzi. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku po prostu taka jest diagnoza polskiej piłki. To jest problem, a to, że się komuś nie chce, problemem nie jest. No bo piłkarze wiedzą, że do podniesienia z boiska są premie, wiedzą, że jak zaliczą jedną dobrą rundę, to mogą ustawić się do końca życia bardzo fajnym kontraktem. No i tak generalnie, skoro już wykonujesz jeden z fajniejszych zawodów świata, no to po prostu chcesz go wykonywać dobrze. Zwłaszcza, że spełniasz swoje marzenia, możesz być podziwiany, możesz czytać o sobie dobre rzeczy, możesz być zaczepiany na mieście i pozdrawiany. No generalnie lepiej jest grać dobrze niż grać niedobrze. Piłkarze Pogoni dostali opierdziel nie tylko za słabą grę, ale też za, tutaj cytat, obracanie naszych dziewczyn. O co chodzi z tym obracaniem dziewczyn? Ano o to, że trójka zawodników, Musa Żuwara, Mor Ndiaye i Dmitros Keramitsis, zostali przyłapani przez jednego z lokalnych dziennikarzy, przez Michała Horbaczewskiego, w jednym ze szczecińskich klubów. I to jest dobre, drodzy kibice Pogoni, bo po pierwsze, jeśli wasze dziewczyny są obracane przez piłkarzy Pogoni na mieście, To może wy z dziewczynami powinniście pogadać, a nie z piłkarzami. Po drugie, skoro temat obracania dziewczyn wychodzi dopiero po przegranych meczach, to czy to oznacza, że po wygranych meczach piłkarze Pogoni mogą obracać te dziewczyny? Wtedy już spoko, wtedy dobra Zosia, weź no idź tam, pobaw się z Markiem czy Mariuszem, bo ostatnio strzelił dwie bramki. No jest to jeden z dziwniejszych zarzutów, jaki padł z trybun, ale jak widać, polska piłka jeszcze nie raz wszystkich nas zaskoczy. W międzyczasie właściciel Pogoni Szczecin, Alex Haditaghi, wypowiedział wojnę osobom, które w jego mniemaniu szkodzą wizerunkowi Pogoni Szczecin i wyrzucił je ze stadionu. Czy chodzi tutaj o narwanych kiboli? Nie. Chodzi tutaj o lokalnych dziennikarzy. Mowa konkretnie o Dawidzie Zielińskim i Robercie Juszczyku z kanału Skazani na Pogoń oraz o Michale Horbaczewskim z Pogoń Sport kropka net, którzy wypowiadali się bądź publikowali treści niezgodne z tym, co o Pogoni chciałby słyszeć bądź widzieć Alex Haditaghi. No i tenże Alex Haditaghi odebrał im akredytację, czyli w zasadzie wyrzucił ze stadionu. Bo o Pogoni można mówić jak o zmarłych. Albo dobrze, albo wcale. Wiecie, po czym właściciel Pogoni uznał, że miarka się przebrała? Ano po tym, jak Dawid Zieliński wrzucił takiego mema. Wcześniej sprzedał kilka ciekawych historii o piłkarzach Pogoni Szczecin, między innymi te o Musie Żuwarze, który e, dwa razy zepsuł klubowe auto, wlewając do niego nie to paliwo, które powinien. No, nie świadczy to najlepiej o jego inteligencji. Mam na myśli oczywiście piłkarza.
Musa Juwara dwukrotnie zepsuł auto, ponieważ nie nalał, nalał nie tą benzynę, którą trzeba. Teraz nie pamiętam, czy tam jest benzyna, on nalał diesla, czy odwrotnie, natomiast dwukrotnie auto zostało zepsute.
Sami powiedzcie, co gorzej zrobiło Pogoni Szczecin? Mem oraz opowiedzenie, jak zakładam, prawdziwej historii, czy to, co na trybunach odwalili kibole? No moim zdaniem to drugie, bo o memie nikt za bardzo nie mówi, a o tym, co wydarzyło się na trybunach, jak najbardziej. No ale rzeczywistość jest taka, że ze stadionu wyrzuca się Bogu ducha winnych dziennikarzy, a kiboli, którzy, mówiąc wprost, zastraszają piłkarzy, kierują wobec nich groźby karalne, trzyma się dalej na trybunach, no bo tak jest wygodniej. Zawodnicy ze Szczecina, jakkolwiek to brzmi, mogli już przywyknąć, bo do tak zwanego płota są oni zapraszani przez swoich kibiców regularnie. Byli na przykład rugani po finale Pucharu Polski.
Znowu będzie śpiewał, jak się stało! Jak się stało!
Piłkarz po takim meczu jak z Wisłą Kraków jest na mentalnym dnie i ostatnie, czego potrzebuje, to opierdziel ze strony karków. Taki opierdziel zdarzał się też po niektórych spotkaniach ligowych.
Jak komuś się nie chce zapisać, to tam jest wyjście z tego stadionu! Tam jest wyjście, jeśli komuś nie chce! A jak chcecie, to pokażcie, że potraficie! Że potraficie oddać serce Pogoni! Tak jak ci ludzie tutaj oddają!
Bo jak piłkarze przegrywają, no to wiadomo, dlatego, że nie zapierają. Do tego standardowa przyśpiewka Pogoń grać, k***wa mać. Standardowa, bo zamiast Pogoń można wstawić tam nazwę dowolnego innego klubu. Zobaczcie minę Kamila Grosickiego na tym nagraniu. Ona mówi naprawdę dużo. I teraz będzie najlepsze. Motywacyjna puenta. Bo to nie jest wcale tak, że kibole po prostu cię opierdzielają. Oni opierdzielają cię dla twojego dobra. Opierdzielają cię, żebyś grał lepiej.
Nie zawsze. Nie zawsze. Były, były puchary i ja wierzę, że teraz też będą puchary. Tylko nie ma głowa w dół, nie ma głowa w dół, tylko jestem portowiec! Jestem Pogoń Szczecin! Pogoń Szczecin! Walczę do końca!
Nie ma głowa w dół, tylko ja jestem portowiec. Ja jestem Pogoń Szczecin. Panie kibol, no jak pan chcesz, żeby piłkarze nie nosili spuszczonych głów, to może w nich tak nie napierdzielaj, co? No albo jedno, albo drugie. Albo budujesz pewność siebie zawodników, okazując im wsparcie, nawet po przegranych meczach, albo w nich napierdzielasz, czego efektem jest to, że ci piłkarze są zestresowani, przybici, zeszmaceni, no i generalnie jeszcze trudniej jest im rozwinąć skrzydła, skoro wiedzą, że nawet ich teoretycznie wspierający kibice za bardzo ich nie poważają. Piłkarze, jak widzicie, pokornie stoją i grzecznie wysłuchują tego festiwalu myśli motywacyjnej. No bo gdyby piłkarz odszedł z takiej sytuacji, no to raz, nasłuchałby się o sobie znacznie więcej, dwa, no zostałby uznany za zdrajcę, no bo przecież powinnością piłkarza jest stanie pod płotem i wysłuchiwanie, co narwany kibol ma o nim do powiedzenia. No i rzeczywistość wygląda tak, że ci piłkarze stoją z ciarkami żenady i tylko wyczekują, aż cały teatrzyk będzie miał już swój finish. Chyba że no, zdarza się też w niektórych przypadkach, że nawet piłkarze nie chcą już tego słuchać i wybierają drogę do szatni. Tak było chociażby w przypadku jednej z pogadanek kibiców Pogoni w Lubinie, kiedy to po tym jak kibice obrazili Rafała Kurzawę, mówiąc, że ma wypalać z tego boiska, no to zawodnicy odwrócili się na pięcie. Wcześniej Kamil Grosicki rzucił butelką na znak protestu. No generalnie zdarza się i tak. Sytuacja w Szczecinie jest więc trudna, ale Pogoń to nie jedyny klub, którego kibice uciekają się do takich chwytających za serce motywacyjnych sposobów. Innym jest Śląsk Wrocław. Jego fanatycy także regularnie zapraszają zawodników pod płot. Najbardziej znamienną sytuacją z Dolnego Śląska jest ta z dwa tysiące szesnastego roku, gdy jeden z kiboli, uwaga, uwaga, zerwał koszulkę z Mariusza Pawelca, uznając, że jest on niegodny reprezentowania klubu. Mariusz Pawelec, czyli gość, który prawie całą karierę spędził właśnie we Wrocławiu. No, jak zobaczycie na filmiku, tutaj nie było żadnych negocjacji. Pan kibol po prostu podszedł i zabrał co swoje. I tak później pozostali piłkarze Śląska podchodzili do trybun i rzucali kibicom koszulki, no co w sposób dość mocny ich upokarzało. A wiecie, co później wydarzyło się z tymi koszulkami? Wylądowały na Allegro. Ale jakby co, to oczywiście wszystko z miłości do klubu. W innej pogadance motywacyjnej z zeszłego sezonu kibole chcieli, żeby piłkarze w jakiś sposób zadośćuczynili swoją <laughs> słabą boiskową postawę. No i rozkminiali, co ci piłkarze mogą zrobić, no i wpadli na to, że na przykład pomóc domom dziecka.
Czego nie rozumiecie? Czego od nas oczekujecie? Za mało nas jeździ na wyjazdy? Może was k***a, za mało wspieramy, może za mało ludzi chodzi na stadion. K***a, panowie, jak spadniecie, to wiecie, że będzie prze... Nie spadniemy, okej? Chciałbym k***a, na koniec sezonu się spotkać i usłyszeć, że nie spadliśmy, k***a. Wracamy i macie k***a zapalać, bo to jest k***a, wstyd. Dzisiaj naprawdę był wstyd. K***a, nie wiem, pomyślcie, co możecie zrobić, czy jakimś dzieciom z domu dziecka coś ufundować, k***a. Zastanówcie się k***a, nad tym, co się odpala.
No, pomaganie domom dziecka z zasady jest szlachetne, ale czy należy tego wymagać, bo ktoś przegrał mecz? Ale to nie te słowa są oczywiście najbardziej skandaliczne w tym całym nagraniu, a słowa jak spadniecie, to wiemy, że będzie przejebane.
No właśnie. Pada tutaj też bardzo fajne pytanie kibola. Czego wam brakuje? Za mało nas jeździ na wyjazdy? Aż przypomniała mi się historyjka z jednym z piłkarzy. Powiedzmy, że to jest taka obiegowa anegdota, więc nie będę mówił, o którego piłkarza chodzi. Piłkarze jednego z klubów zostali wezwani na tego typu rozmowę, trochę ich rugano i szantażowano ich, że jak tak dalej będzie to wyglądać, to oni przestaną przychodzić na mecze, przestaną dopingować, co więcej, przestaną jeździć na wyjazdy. Na co jeden z piłkarzy w niespodziewanym dla wszystkich przypływie odwagi stwierdził: wiecie co? Mnie to jest wszystko jedno, czy wy przychodzicie na te mecze, czy nie przychodzicie. Czy jeździcie na wyjazdy, czy nie jeździcie. Czy wy śpiewacie, czy nie śpiewacie. Ja tu jestem, żeby grać w piłkę, a nie żeby słuchać waszych śpiewów. No i kibice zdębieli. Nie mogli uwierzyć, jak to jest, że ktoś odważa się na takie słowa, to raz. I dwa, jak to jest, że ktoś nie docenia ich wielkiego wkładu w całe przedsięwzięcie. No bo przecież kibice robią tak dużo, śpiewają, przychodzą na mecze, no tak dużo robią, że gdyby nie oni, to żadnego zwycięstwa by nie było. Ale są, więc przypisują sobie przynajmniej połowę punktów z tabeli. No i jak na dłoni widać tutaj hipokryzję, bo kibice nawalać na wszystkich dookoła mogą, a jak ktoś powie coś o nich, no to już wielka obraza majestatu. Dodam, że ów piłkarz dość szybko zmienił barwy klubowe. Ale dobra, bo nie skończyliśmy tematu Śląska. Kibice nakazali im oddanie koszulek jeszcze w sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, co teraz możecie zobaczyć z nagrania portalu Śląsk kropka net. Do tego była jeszcze akcja z dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy kibice po czwartej porażce z rzędu nakazali oddać jednemu z zawodników koszulkę, mianowicie chodzi o Igorsa Tarasowca, któremu wtedy nie szło najlepiej. Ale mocne było też to, co wydarzyło się później, bo kibole zabronili Tarasowsowi występu w pierwszej drużynie.
Gdybyście grali tak w Kielcach, to robilibyście koronę. Zmiany w składzie są nieuniknione. Tarasow ma zakaz występów w barwach Śląska do końca sezonu, jeśli chcecie naszego wsparcia. Więcej o postawie piłkarzy przed meczem, w jego trakcie oraz po meczu jutro w osobnym poście, jak emocje opadną.
I to nie wszystko, bo na drugi dzień kibole z Ultras Silesia napisali:
Igor Tarasows, chłopaku, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Nie będziemy kopać leżącego. Niestety sam pewnie zdajesz sobie sprawę, że to nie twój czas. I już dawno nie jest to twój czas. My mamy dosyć. Musimy dbać o ten klub i jesteś pierwszą kłodą, która leży pod nogami Śląska. Propozycję mamy jasną. Albo w rezerwach odbudujesz formę i wrócisz do składu w przyszłości, albo niestety twój czas w tym klubie dobiegł końca. Piłkarz w rezerwach z takim kontraktem raczej nie będzie się opłacał klubowi. Wiesz, co wczoraj Zabraliśmy ci wczoraj koszulkę symbolicznie. Twoja koszulka zostanie przekazana na licytację. Mielibyśmy problem ze sprzedażą jej z takim nazwiskiem, bo masz wielu wrogów u nas w mieście. Dlatego mamy nadzieję, że cel zmobilizuje wszystkich. Pieniądze ze sprzedaży koszulki Igorsa Tarasowca zostaną przekazane na młodzieżowe sekcje Śląska i na szkolenie młodych piłkarzy naszego wojskowego klubu sportowego. Akademia sobie radzi, gorzej z wojskowymi. Pytanie do ciebie, Igors. Może zamkniesz mordy wszystkim hejterom i pokażesz słowiański charakter? Propozycja jest jasna. Zanim wystawimy ją na licytację, damy ci szansę naprawić to, co zrobiłeś. Kupujesz od nas swoją koszulkę za dwa tysiące złotych i wspierasz tymi pieniędzmi młodych wojskowych. Dostajesz koszulkę z powrotem i wystawiasz ją na licytację ponownie. Cel wybierzesz sam. Możemy cię nie szanować jako piłkarza, ale jeśli przystaniesz na propozycję, będziemy cię szanować jako człowieka. Do ciebie należy wybór.
Warto docenić tę łaskawość kibiców Śląska Wrocław, którzy najpierw zabrali koszulkę, a później pozwolili odkupić ją za dwa tysiące złotych. Nie zawsze takie rozmowy oznaczają tylko jazdę z piłkarzami. Czasami zawodnicy mogą usłyszeć z trybun konkretne wskazówki taktyczne, tak jak całkiem niedawno usłyszeli piłkarze Widzewa Łódź. W jaki sposób takie ruganie wpływa na samych piłkarzy? O to zapytaliśmy eksperta, który zajmuje się na co dzień psychologią sportu.
Zdarzyło mi się kiedyś rozmawiać z takimi ludźmi, którzy takie rzeczy próbowali robić i oni rzeczywiście w to wierzą. To jest przeraż- dla mnie przerażające, że oni w to wierzą, że to, że, że to zadziała. A nawet potem próbują sobie to łączyć, tak, bo okej, akurat tutaj porozmawialiśmy, potem oni wygrali mecz, to dzięki nam, to dzięki nam, to, to, to zadziałało. Szczerze mówiąc, jest to dla mnie mm, no, wyraz patologii. No nie będę, nie będę udawał, że nie będę w stanie użyć tego słowa, bo go użyję. Dla mnie to tak wygląda. Sposób y, takiego przywołania do płota y, i potem y, konieczność wysłuchania tych obelg, y, tego tonu wyższości, y, jeszcze ta, to, to zawodnicy opowiadają o tym, czy tam tym razem doszło do konieczności oddawania koszulek, czy nie. Y, y, I więc to jest takie, to jest takie, nie wiem do czego by to porównać, no, na zasadzie połajanki, którą w dawnych latach w szkole uczeń musiał doświadczyć od srogiego nauczyciela, ale wiedział, że to w ogóle nie ma sensu, że to nic mu nie da, że to go tylko, tak jak powiedziałem, upokorzy, to będzie powodowało jeszcze większą taką jego, no jakby może nie, że niechęć, ale jakby dystans do, jakby do tych kibiców, że w żaden sposób mu to jakby nie pomoże, no tylko, że z drugiej strony uważam, że ci ludzie, którzy to robią, oni uważają dokładnie na odwrót. Oni uważają, że te wszystkie te czynniki jakby są spełnione. Część zawodników będzie miała trudność, żeby sobie z tym poradzić, bo oni rzeczywiście będą czuli, że, że z jednej strony będą widzieli absurd tej sytuacji, ale będzie też im ciężko jakby samemu sobie odpowiedzieć, co z tym wszystkim zrobić, bo nie dostaną realnej pomocy od klubu, bo kluby też się boją tego. Więc ten zawodnik, uważam, że on będzie sobie sam szukał jakichś sposobów, ale bardziej bym powiedział, że zamiast tego, że mu to doda skrzydeł, to splącze nogi w następnym meczu, ponieważ on, jeśli te, te, te wszystkie groźby kupi, no to on, mimo tego, że czasem tego nie będzie po nim widać, ale będzie tym mocno przejęty, czyli nie będzie tego widać, bo ktoś powie, a nie biega, a nie stara się. Ja bym, jakby mi takie płacili pieniądze, to ja bym przynajmniej biegał. Ale czasem to nie jest kwestia tego, że jemu się nie chce biegać, tylko że coś się na przykład takiego dzieje w klubie, że on się potem na boisku tak czuje. To jest ciężko, bo wydaje mi się, że tak jak mówię, próbowałem rozmawiać z osobami związanymi z tym środowiskiem, tak to powiem ogólnie, i widzę, że, że tam jest płot, nie? Pomiędzy tym, pomiędzy taką argumentacją, że to nie pomaga, a pomiędzy tymi argumentami, że to jest nasza siła, nasze prawo i my tak będziemy robić, bo to jest nasz klub i, i oni muszą to słuchać.
Największą patologię, jeśli chodzi o ten temat, mają w ostatnich latach na swoim koncie kibole Legii Warszawa, którzy dwukrotnie, a w sumie to nawet trzykrotnie nie pierdzielili się w tańcu i przeszli do rękoczynów. Ostatni tego typu skandaliczny incydent miał miejsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Mowa o tym sezonie, w którym Legia Warszawa też na chwilę zameldowała się w strefie spadkowej. No i wtedy po jednym z meczów, konkretnie po meczu wyjazdowym w Płocku, na autokar z piłkarzami Legii Warszawa czekała delegacja kibiców, którzy wtargnęli do środka i wypłacili kilku piłkarzom po liściu. Wcześniej w dwa tysiące siedemnastym roku po porażce z Lechem Poznań w stosunku aż zero do trzech doszło do w zasadzie identycznej sytuacji, o czym jako pierwsi pisaliśmy wtedy na Weszło. Noc z niedzieli na poniedziałek piłkarze Legii zapamiętają długo. Na Łazienkowskiej czekał na nich komitet powitalny. Jak się okazało, wcale nie w celu zdyscyplinowania zawodników poprzez ostre słowa, ale poprzez ciosy. Te sypały się na tyle gęsto, że na przykład Aleksandar Vuković oberwał przez przypadek, za co podobno został później przeproszony. Sytuacja była znacznie poważniejsza niż dziewiętnaście lat temu, kiedy również po porażce z Lechem zero trzy w Warszawie użyto siły. Wtedy ucierpiało zaledwie trzech zawodników, tym razem na palcach jednej ręki można policzyć tych, którzy zostali nietknięci, między innymi Arkadiusz Malarz i Michał Kucharczyk. Najwięcej zastrzeżeń, o ile to można nazwać zastrzeżeniami, kibice mieli do cudzoziemców, którzy ich zdaniem zbyt dużo czasu spędzają na mieście. Fatalnie w całej tej historii wypadają oczywiście kibole Legii Warszawa, ale też ówczesny trener Romeo Jozak, który no tak po prostu przyglądał się całej sprawie i nie chciał się w nią wpierdzielać.
A swoją drogą tekst, który przytoczyłem, miał całkiem fajny tytuł, coś mi on przypomina. Trzecia historia, gdy kibic Legii podniósł rękę na zawodnika tego klubu, to dwa tysiące jedenasty rok i słynne starcie, o ile tak to można nazwać, Piotra Staruchowicza z Jakubem Rzeźniczakiem, no, w którym piłkarz został uderzony. Co było najbardziej szokujące, do tego zajścia doszło po meczu na stadionie Legii Warszawa. Sam Staruch w konsekwencji tej sytuacji został później skazany na sześć miesięcy ograniczenia wolności w postaci prac społecznych. No dobra, chcecie prawdziwej żenady? Kibole Zawiszy Bydgoszcz w dwa tysiące piętnastym roku wystawili piłkarzom na murawie stadionu piętnaście trumien. Raz jeszcze. Kibole Zawiszy Bydgoszcz wystawili piłkarzom na murawie stadionu piętnaście trumien. Na każdej z tych trumien wypisano inicjały piłkarzy, którzy mieli być niegodni gry w tak wielkim i poważnym klubie jak Zawisza Bydgoszcz. Co te trumny miały oznaczać? Ano prawdopodobnie to, co wywieszono na transparencie, czyli wkłady, dziki osucha, jesteście moralnymi trupami. Ciekawą wizytę na treningu złożyli też kiedyś, dawno, dawno temu kibole Górnika Zabrze, którzy bardzo chcieli dać do zrozumienia piłkarzom, że mają walczyć i trenować. Podczas tej wizyty zmusili oni zawodników do tego, żeby nałożyli koszulki, jakie kibole im przygotowali. Na tych koszulkach widniał napis: nie wystarczy tylko biegać lub trochę się starać, z naszym herbem na sercu trzeba zalać. Ładna rymowanka, trzeba przyznać. Piłkarze podobno stali przestraszeni i zdezorientowani, zupełnie nie wiedząc, jak mają się w tej sytuacji zachować. Tylko jeden z nich, Adam Banaś, obrońca, dostał zgodę na to, żeby nosić podczas treningu normalną koszulkę, bo według kiboli Adam Banaś na to zasługiwał, a reszta nie. I wiecie, co było szokujące w tej historii? Ano to, że klub normalizował takie zachowanie. Na klubowej stronie pojawił się później artykuł zatytułowany Męskie rozmowy na treningu, a ówczesny prezes klubu wypowiadał się, że ma nadzieję, że ta reakcja tylko pomoże drużynie. Na przykład mówił takie słowa: kibice są rozżaleni słabą grą piłkarzy w ostatnim meczu. Nie doszłoby do tego zdarzenia, gdyby nie postawa piłkarzy, a kibice reagują tak, jak potrafią. No trudno się nie zgodzić, a winni patologii oczywiście piłkarze. Kibole lubią wpaść na trening w celu motywacji nie tylko wtedy, kiedy drużynie nie idzie, ale też przed jakimiś ważnymi meczami. Ostatnią, najbardziej znaną sytuacją tego typu było to, co wydarzyło się w Gdyni przed derbami Trójmiasta, gdy fanatycy no, w osobliwy sposób zagrzewali zawodników do walki.
Mamy nowy cel, tak? Przyjeżdżają te pastuchy jebane, k***a, brudne pazury do nas, na nasz teren, na nasze boisko i gramy wobec naszych zasad, k***a, tak? Każdy daje siebie, k***a, wszystko daje każdy, k***a, sto procent siebie, k***a. Serce i charakter do końca, k***a. Ktoś da dupy, będzie ściemnia, będzie z tego rozliczony. Będzie cały stadion, wszyscy kibice na was, k***a, do końca, k***a, macie grać i to będzie nasz dzień, nasze święto.
Dobra, chodźcie wszyscy razem. Chodźcie piłkarze też z nami.
Niestety, piłkarze są w takich sytuacjach najczęściej pozostawieni sami sobie. Trenerzy nie stają w ich obronie, no bo los trenera trochę też jest uzależniony od woli kibica. To znaczy, trenerzy raczej chcą mieć poparcie trybun, a nie go nie mieć. Niekoniecznie mieszać się chcą też prezesi klubów, no bo im też jest na rękę życie z kibicami w zgodzie. A więc tak rzucają tych biednych piłkarzy na pożarcie, kibole mogą z nimi robić w zasadzie co, co, co chcą. No i wszyscy udają, że, że tego nie ma, albo liczą na to, że sprawa zaraz wycichnie po tym, jak zawodnicy wygrają mecz i wszyscy znowu będą się kochać. Pozytywny przykład dał kilka lat temu w Białymstoku Michał Probierz, bo kiedy kibice rugali jego zawodników, to on poszedł się za nimi wstawić i poszedł za nich walczyć. Jak mówić o Probierzu, to większość trenerów w takiej sytuacji woli schować się w szatni i biernie przyglądać się temu, co się dzieje. No i na koniec mam jeszcze do was mocny przekaz.
Po co wy oglądacie, jak wy ambicji nie macie? Dawać lajka, dawać suba, pisać komentarz, polecać znajomym. Pokażcie, że zasługujecie na taki cykl jak Patoliga. Pokażcie, że zasługujecie na weszło, bo inaczej będziecie r***leni z fartem.
Przeżywaj mecz bez ograniczeń, bo z kartą ZEN masz dwa dodatkowe lata gwarancji na elektronikę. Bez dopłat.
Partnerem programu jest Zonda Krypto, renomowana giełda kryptowalut, sponsor polskich klubów. Z kodem WESZLO dostajesz dziesięć dolarów w krypto na start.